Nowy Jork, 11 września 2001 roku. Jest to dzień, w którym świat wstrzymał oddech. O godzinie 8:46 rano pierwszy samolot American Airlines Lot 11 uderzył w północną wieżę World Trade Center, rozpoczynając dzień, który na zawsze odmienił historię. Nieświadomi tego, co miało się wydarzyć, 100 niewinnych ludzi uczestniczyło w konferencji w restauracji Windows on the World na szczycie północnej wieży. Wśród nich był 31-letni Christopher Hanley, który wykonał jeden z pierwszych udokumentowanych telefonów na numer 911 tamtego dnia.
Yeah, hi. I'm on the 106th floor of the World Trade Center. We just had an explosion.
The 106 floor?
Yes.
106, okay.
We have smoke and it's pretty bad. We can't get down the stairs.
All right.
We have about 100 people up here.
Do not leave, okay? There's a fire or an explosion or something in the building. All right. I want you to stay where you are.
Yes.
All right. We're there. We're coming up to get you.
See the smoke coming up from outside the windows down.
All right. We're on the way. Just sit tight. All right. Just sit tight. We're on the way.
All right. Please hurry.
Bez wcześniejszego ostrzeżenia ani informacji wywiadowczych ze strony rządu atak terrorystyczny był nieoczekiwany, dlatego zarówno w środku, jak i na ziemi powszechnym przekonaniem było, że nieznana eksplozja wstrząsnęła północną wieżą. Brutalna prawda była taka, że samolot American Airlines Lot 11, lecąc z prędkością ponad 740 km na godzinę, uderzył w północną ścianę budynku, tworząc katastrofalną wyrwę w wieży World Trade Center między 93 a 99 piętrem. Tor lotu samolotu sięgnął samego środka północnej wieży, przecinając trzy klatki schodowe. Powyżej punktu uderzenia od 93 piętra wzwyż każda droga ucieczki została zniszczona. Rzeczywistość: 1344 osoby znalazły się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Zbiorniki samolotu eksplodowały, uwalniając 90 tysięcy litrów paliwa lotniczego w chwili zderzenia z północną wieżą, wzniecając tym samym gwałtowny pożar, który pochłonął wnętrze budynku. Materiały biurowe podsycały płomienie, tworząc przytłaczające piekło palącego gorąca, duszącego dymu i intensywnego ognia, czyniąc środowisko niezdatnym do przetrwania dla człowieka. Dodając do grozy tych wydarzeń, uszkodzone szyby wind stały się śmiertelnym kanałem, którym płonące paliwo lotnicze rozprzestrzeniło się po piętrach budynku aż do holu wejściowego. Szacuje się, że około 8 tysięcy osób, które mogły ewakuować się z kondygnacji poniżej 93 piętra, czyli miejsca uderzenia, stanęło w obliczu chaotycznej i przerażającej sytuacji. Wieże World Trade Center nie były zaprojektowane z myślą o ewakuacji na tak ogromną skalę. Każda z nich miała jedynie trzy wąskie klatki schodowe prowadzące do parteru. Siła uderzenia spowodowała przesunięcia konstrukcji, co unieruchomiło drzwi w ramach i zasypało schody gruzem ze zniszczonych ścian. W rezultacie dziesiątki ludzi zostało uwięzione w coraz bardziej dramatycznych okolicznościach, zwłaszcza w piętrach w pobliżu strefy uderzenia. Zniszczone drogi ewakuacyjne sprawiły, że intensywne płomienie, zabójcze gorąco i gęsty czarny dym uczyniły wnętrze północnej wieży miejscem nie do przetrwania. W akcie desperacji szacunkowo od 100 do 200 osób zdecydowało się wyskoczyć z okien, wybierając śmierć w upadku, zamiast ulec płomieniom trawiącym budynek. Stało się jasne, że nie był to wypadek. Początkowo po ataku na północną wieżę pracownikom i odwiedzającym południową wieżę World Trade Center nakazano pozostać na swoich miejscach. Dopiero po uderzeniu w południową wieżę World Trade Center o godzinie 9:03 rozpoczęła się masowa ewakuacja poniżej strefy impaktu, między 77 a 85 piętrem. Panował chaos, choć jedna z klatek schodowych w południowej wieży pozostała nienaruszona, ponieważ samolot uderzył w budynek z przesunięciem względnej osi pionowej, co dawało szansę na ocalenie. Była ona wypełniona duszącym czarnym dymem. Wielu ludzi omyłkowo ruszyło więc w górę, ku dachowi, oczekując ratunku, który nigdy nie nadszedł. Tragicznie część osób posłuchała także instrukcji operatorów numeru 911 i wcześniejszych komunikatów w całym budynku, nakazując pozostać na miejscu. Dla tych, którzy znajdowali się poniżej strefy uderzenia, ucieczka była dramatycznym doświadczeniem. Musieli przedzierać się przez zawalone sufity, rozbite ścianki działowe i strumienie wody z pękniętych rur. Ogień i gęsty, duszący dym dodatkowo utrudniały drogę, ograniczając widoczność i potęgując niebezpieczeństwo. Ci, którzy znaleźli się powyżej strefy uderzenia, byli w sytuacji skrajnie beznadziejnej. Nieszczelne okna World Trade Center, zaprojektowane tak, by nie można ich było otwierać, pozostawiały ludzi bez dostępu do świeżego powietrza. Część szyb została wybita siłą uderzenia, inne rozbijali sami uwięzieni, desperacko szukając ulgi od dymu i żaru. Strażacy z Nowojorskiej Straży Pożarnej ruszyli do World Trade Center kilka minut po tym, jak pierwszy samolot uderzył w północną wieżę. Dowódca Joseph Pfeiffer i jego zespół z batalionu pierwszego byli jednymi z pierwszych na miejscu. Początkowo zespół skupił się na akcji ratunkowej i ewakuacji osób z budynku, co obejmowało wysyłanie strażaków na górę, by pomogli uwięzionym w windach i w innych miejscach, a także upewnienie się, że wszystkie piętra są całkowicie ewakuowane. Wielu ewakuowanych wspominało później, że odwaga tych strażaków była nie do zmierzenia. Na ich twarzach widać było niezłomną determinację. Świadomi zagrożeń, którymi stawiali czoła, kontynuowali pracę godzinami, nie zważając na własne bezpieczeństwo i zdrowie. Problemy z łącznością radiową dodatkowo potęgowały trudności, ponieważ dowódcy tracili kontakt z wieloma strażakami wewnątrz budynków. W dodatku, gdy wiadomości o atakach rozeszły się, na miejsce przybyło wielu strażaków po służbie, chętnych do pomocy, lecz bez własnych radiostacji. W rezultacie strażacy mieli kłopot z meldowaniem postępów i lokalizacji oraz nie słyszeli rozkazów ewakuacji, czasem z tragicznymi konsekwencjami. Orio Palmer był jednym z tych odważnych strażaków, którzy stracili życie, ratując innych. Nie zważając na własne bezpieczeństwo, o 9:03 pobiegł z północnej wieży do południowej. Na klatkach schodowych zorientował się, że część strażaków nie może się porozumieć.
więc szybko zabrał się za naprawę odbiorników radiowych. Następnie, mimo że większość wind była unieruchomiona, Palmer własnoręcznie naprawił jedną z nich i wjechał na 41. piętro, mniej więcej w połowie drogi do strefy uderzenia, rozciągającej się od 77 do 85 piętra. Wspinał się pieszo, był w doskonałej formie, dlatego mógł dotrzeć tam, gdzie innym mogło się nie udać. Pokonał 12 pięter w 10 minut, mając na sobie pełny sprzęt ważący od 20 do 30 kg.
We're on the 43rd floor, near stairway B. What floor should we try to get up to, Oreo? I'm up to 5-5. We're gonna have to hoof it. I'm on 69 now, so we need your higher back, please. These stairway walls have been compromised on 73 and 74. Walls are breached, so be careful.
Ci, którym udało się przeżyć początkowe uderzenie na 78. piętrze, liczyli na to, że zjadą windą do względnie bezpiecznego 41. piętra, ale winda nie działała. Palmer dokonał niemożliwego i dotarł na 78. piętro, by ich ratować. Jasne było, że ściga się z czasem, oszczędzając tlen i siły. Odkrył, że południowa klatka schodowa jest drożna aż do strefy uderzenia i dalej. Dla setek uwięzionych była to droga ucieczki.
What stair are you in, Oreo? South stairway, South Tower. We got two isolated pockets of fire. We should be able to knock it down with two lines. Radio that. 78th floor, Numerous 1045, code 1. 478. 10-4, numerous civilians, we got two engines up here. All right, 10-4, we're on our way.
Po tak herkulesowych wysiłkach tragicznie skala zniszczeń była tak wielka, że południowa wieża zawaliła się, grzebiąc jego i wielu innych. Jednym z najbardziej wstrząsających obrazów 11 września jest fotografia Falling Man autorstwa Richarda Drew. Przedstawia ona niezidentyfikowanego mężczyznę spadającego z północnej wieży w pozycji przypominającej strzałę, niemal spokojnej w locie. Choć nie miał wyboru, kadr sugeruje ciche pogodzenie, skłaniając do refleksji nad godnością i siłą człowieka wobec niewyobrażalnych decyzji. Pomimo nieudanych prób identyfikacji, zdjęcie stało się symbolem indywidualnej tragedii w obliczu zbiorowej straty, uchwyceniem chwili niezwykłej godności w samym środku chaosu. Początkowo kontrowersyjna, dziś fotografia trwa jako przejmujące świadectwo ludzkiej ceny tamtego dnia.
Smoke really bad, 105, 2 tower. All right, sit tight. We'll get to you as soon as we can. Yeah, you keep saying that, but the smoke's really bad, man. I can barely read. That's all we can do. Where are you? What floor are you guys up to? We're getting there. We're getting there. Doesn't feel like it, man. I got young kids. I understand that, sir. I got lots of people up here. I understand. I know you got a lot in the building, but we're up on the top. Smoke rises, you can read there. We're on the floor. We're in the window. And then I can barely breathe now. Can't see.
Okay. Just try to hang in there. I'm going to stay with you.
It's easy for you to stay here in an air-conditioned building.
It's really bad. It's black. It's iron. We're young men. We're not ready to die.
I understand. Hello?
Hello? We're looking at the financial center. Two, three of us, two broken windows.
Godzina 9:59. Południowa wieża World Trade Center zawala się po 56 minutach od uderzenia. Jeden z operatorów kamery uchwycił ten moment. Ogromna publiczność na całym świecie wstrząśnięta oglądała na żywo, jak bliźniacze wieże giną w chmurze pyłu. Transmitowały to stacje telewizyjne i radiowe. Kiedy ogłuszający huk upadku ucichł, gęste chmury szaro-białego, sproszkowanego betonu i gipsu rozlały się ulicami Manhattanu. Początkowo wielu sądziło, że to kolejna eksplozja lub uderzenie spowodowały zasłonę dymu i kurzu wokół południowej wieży. Jednak gdy wiatr rozwiał pył, okazało się, że strzelista konstrukcja zniknęła. Choć dym i płomienie pokazywały tylko część tragedii z zewnątrz, to dramatyczne rozmowy telefoniczne ujawniały prawdziwy koszmar od środka, odsłaniając cierpienie i odwagę uwięzionych. O godzinie 11 burmistrz Nowego Jorku Rudolph Giuliani nakazał ewakuację Dolnego Manhattanu na południe od Canal Street. Dotknęło to ponad milion mieszkańców, pracowników i turystów. Godzina 10:28. Północna wieża World Trade Center zawala się po 102 minutach od uderzenia. Działania poszukiwawczo-ratownicze oraz zabezpieczenie terenu po bliźniaczych wieżach tuż po 11 września angażowały m.in. ślusarzy, inżynierów budownictwa, specjalistów od azbestu, cieśli, betoniarzy, kierowników budowy, elektryków, mechaników, hydraulików i wielu, wielu innych. W poszukiwaniach ocalałych wykorzystano także 400 psów tropiących. Ich obecność przynosiła pocieszenie, nadzieję i ukojenie w czasie ogromnej żałoby i traumy, ukazując głęboką więź między ludźmi a zwierzętami. Jednak dla większości nadzieja była niewielka. Po ukończeniu w 1973 roku bliźniacze wieże przez krótki czas były najwyższymi budynkami świata, a w 2001 roku wciąż należały do pierwszej piątki. Ich zawalenie zszokowało środowisko inżynierskie, gdyż nigdy wcześniej ogień nie doprowadził do upadku wieżowca. Konstrukcja została przecież zaprojektowana tak, by wytrzymała uderzenie samolotu. John Skyling, główny inżynier konstrukcji World Trade Center, rozważał taki scenariusz już po zamachu bombowym w 1993 roku. Mówił wówczas, cytuję, nasza analiza wskazywała, że największym problemem byłoby to, iż całe paliwo z samolotu rozlałoby się wewnątrz budynku. Powstałby potężny pożar, zginęłoby wielu ludzi, ale sama konstrukcja wciąż by stała. Koniec cytatu.
Tragicznie jego przewidywania okazały się błędne zaledwie 8 lat później. Obliczenia nie uwzględniały niszczycielskiego wpływu samolotu lecącego z tak ogromną prędkością, ani skali pożarów podsycanych tysiącami litrów paliwa lotniczego. Żaden projekt nie mógł przygotować budynków na takie okoliczności. W atakach 11 września 2001 roku zginęło blisko 3000 osób. Akcja ratunkowa w strefie zero rozpoczęła się natychmiast po zawaleniu się wież i trwała przez kilka tygodni. Choć już w październiku 2001 roku było jasne, że nie ma więcej ocalałych. Potem rozpoczął się żmudny proces usuwania gruzu i zabezpieczania terenu. Z miejsca tragedii wywieziono ponad 1,8 miliona ton szczątków stali, betonu i popiołu. Codziennie pracowały tam tysiące strażaków, policjantów, żołnierzy i robotników. Ostatecznie po 259 dniach nieprzerwanych działań 30 maja 2002 roku oficjalnie zakończono sprzątanie i akcję odgruzowywania strefy zero. Dziękuję Wam bardzo za uwagę w dzisiejszym odcinku i zachęcam do pozostawienia subskrypcji. Zostańcie tutaj na dłużej na kanale, jeżeli podobają Wam się moje materiały, a my słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, cześć.